Osiedle Słoneczne Piaski w Puławach u zbiegu ulic Ceglanej i Sosnowej to inwestycja grupy deweloperskiej Magdom w Puławach. Oferujemy mieszkania o metrażach od trzydziestu siedmiu do stu pięciu metrów kwadratowych. Tylko u nas. Mieszkania w standardzie pod klucz. Osiedle Słoneczne Piaski to spokój i cisza, a jednocześnie bliskość szkół, przedszkoli i centrum handlowego. Zapraszamy do biura sprzedaży Magdom przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście. Chcesz wiedzieć więcej? Dzwoń osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt osiem pięć pięć jeden pięć.
Ponad pięćdziesięciu policjantów i policjantek, pracowników cywilnych policji zostało uhonorowanych awansami, a także wyróżnieniami i nagrodami z okazji obchodzonego w całym kraju Dnia Policji. Uroczystość tradycyjnie rozpoczęła się od złożenia meldunku pierwszemu zastępcy komendanta wojewódzkiego policji w Lublinie, inspektorowi Sławomirowi Zagojskiemu przez dowódcę uroczystości. Po przywitaniu zaproszonych gości głos zabrał komendant powiatowy policji w Puławach inspektor Dariusz Szkoda. Szef puławskiej policji podziękował swoim podwładnym za pełnioną służbę oraz gratulował wszystkim wyróżnionym i nominowanym policjantom, życząc dalszej wytrwałości i dziękując za osiągnięte wyniki i zaangażowanie.
Podniosło się nasze bezpieczeństwo na drogach powiatu puławskiego. Mamy mniejszą liczbę niestety zabitych w tych wypadkach. I ja się z tego bardzo cieszę, że tych ofiar jest mniej.
W tym roku podziękowania dla policjantów złożyli także samorządowcy, starosta puławski, prezydent Puław, burmistrzowie i wójtowie z ościennych gmin, a także współpracujący na co dzień z policją przedstawiciele innych służb mundurowych. Nie zabrakło na spotkaniu także przedstawiciela zarządu Grupy Azoty Puławy, który życzył jak najmniejszej ilości zdarzeń i jak najwięcej pracy prewencyjnej.